Dzisiaj rano niespodzianie zapukała do mych drzwi Wcześniej niż oczekiwałem, przyszły te cieplejsze dni Zdjąłem z niej zmoknięte balto, posadźmy i wi Zapachniało, zajaśniało, wiosna, wiosna, ach to ty Wiosna, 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 ach to ty Wiosna, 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 ach to ty. Wiosna, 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 ach to ty. Z nimi jały, coraz dłuższe, coraz cieplej było u mnie, coraz lżejsze miała suknie, lekko płynął wiosny, strumień. Wreszcie noc, raz czerwcowej zobaczyłem ją jak śpi. Bez niczego zrozumiałem, lato, lato, jeszcze ty. Lato, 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 lato. Od gorąca twych promieni zapłonęły liście drzew, od zieleni do czerwieni krąży lata, senny lew. Mała chmurka nad jej czołem, babałecka z kurtku znak, pociemniało, poszarzało jesień. Jesień, jak to tak? Jesień, Jesień, Jesień Jak to tak? Jesień, Jesień Jesień, Jak to tak? Jesień, Jesień, Jesień Jak to tak? Jesień, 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 Jak to tak? Białe wiatry Już zawiały Wiosny lata Wszystkie znaki Po niej tylko pozostały Przymarznięte dwa leżaki Stoję w oknie, wypatruję Nagle dzwonek u mych drzwi Zima, zima, wchodźcie szybciej Ogrzej się na parę chwil Wiosna, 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 a to ty? Wiosna, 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 ak to ty! Wiosna, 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 ach to ty! Wiosna, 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 ak to ty! Lato, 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 echże ty. Wiosna, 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 echże ty! Lato, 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 echże ty.